Czy zastanawialiście się kiedyś, jak nasz umysł przekształca świat, który nas otacza? Ludzkie postrzeganie to nie tylko odbieranie bodźców. To skomplikowany proces, w którym intuicja, pamięć i mechanizmy obronne odgrywają kluczową rolę. Intuicja bywa nazywana szóstym zmysłem. Często prowadzi nas, zanim zdążymy przeanalizować sytuację. To uczucie, że coś jest nie tak, zanim zobaczymy dowody lub impuls, który każe podjąć decyzję, choć nie wiemy dlaczego. Psychologia sugeruje, że intuicja to efekt szybkiego przetwarzania informacji przez nasz mózg, który analizuje wzorce i dane z przeszłości w ułamku sekundy. Możemy jej nie zauważać, ale czy nie jest fascynujące, jak często okazuje się niezawodna? Pamięć to fundament naszej tożsamości. Jednak czy wiecie, że za każdym razem, gdy coś wspominamy, nasze wspomnienia są na nowo tworzone? To dlatego czasem wydaje się, że przeszłość była lepsza lub gorsza, niż była w rzeczywistości. Nasze emocje, przekonania i doświadczenia z teraźniejszości wpływają na to, jak zapamiętujemy przeszłość. Pamięć nie jest więc tylko lustrem rzeczywistości, ale także kreatorem, który pisze naszą historię na nowo. Kiedy rzeczywistość staje się zbyt trudna do zniesienia, nasz umysł włącza mechanizmy obronne. Wyparcie, racjonalizacja czy projekcja to sposoby, w jakie nasza psychika chroni nas przed emocjonalnym przeciążeniem, choć czasami mogą prowadzić do problemów. Te mechanizmy są niezwykle skutecznym narzędziem przetrwania. To jak zamek w drzwiach. Nie zawsze go zauważamy, ale gdy jest potrzebny, potrafi nas ochronić. Każdy z tych elementów, intuicja, pamięć i mechanizmy obronne, jest dowodem na to, jak niezwykle elastyczny i kreatywny jest ludzki umysł. Nasza percepcja to nie tylko odbicie świata, ale także sposób, w jaki go tworzymy i chronimy. Może warto czasem zatrzymać się i zastanowić nad tym, jak nasz umysł filtruje rzeczywistość, jakie historie podpowiada nam intuicja, jakie obrazy tworzy pamięć i jakie mechanizmy działają, by utrzymać naszą równowagę, bo nasz sposób postrzegania świata to w istocie odbicie nas samych.